Hej, hej, hej! Cześć kochani moi, tu Natalia. Witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Odcinek wyjątkowy. <laughs> W sumie to już paczki były, nic tu wyjątkowego nie ma. Ale chciałam, żeby to lepiej zabrzmiało. <laughs> Przychodzę dzisiaj do Was z takim drapingiem urodzinowym, więc będę drapała całą paczkę. Nie na dwa, na trzy razy, tylko na raz. Więc bardzo się cieszę, że zajrzeliście, bo to jest ustawione jako premiera i w tym oto momencie zapewne jestem na czacie razem z Wami. Hej! <laughs> Także, no, Kasa de Luxe. Dlaczego Kasa de Luxe? Bo chciałam jubilotkę, a jubilotki nie było. I stwierdziłam, że wezmę tą zdrapkę, bo jest ona dla mnie niezbyt szczęśliwa. Jakoś tak nie chciała dać mi wygrać. Tutaj mamy stopnie wygranej 10, 20, 30, 50, 100, 200, 400, 10 tysięcy i 500 tysięcy. No taka dyszka z trzema zerami to by się przydała, nie ukrywam. <laughs> Ale znając moje szczęście, no to nie mam na co liczyć. Także 25 zdrapek z okazji 25 urodzin za 250 zł. Zobaczymy. Zobaczymy. Trzymajcie mocno kciuki już teraz, tak jak i ja trzymam. Oh, stresuję się, no ale kto by się nie stresował. <laughs> No i zaczynamy z numerem 1. Tutaj mamy piątkę. No piątka to jest dla mnie taką w miarę szczęśliwą liczbą. 27, 24, 16 i 19. Szukamy jeszcze sejfu, który nam podwaja, bądź pliku, który nic nie robi, ale daje wygraną tak czy siak. <laughs> Dobra, mamy tak 36, nie mamy żadnych trzydziestek. No i dobra. 14, trójka, dwójka, wszystko po kolei. 29, 35, szóstka jest obok, czwórka też, <laughs> i ósemka. Jest moja siedemnastka. Dobra, 21, 1, 22, 18, 25, 32, 15. O, zobaczcie. No, byłoby fajnie. 26, 12 i 28, czyli mamy pustaka. Jakieś kontrolne coś, wiecie co, ja będę sprawdzała te kontrolne, bo idzie czasami się machnąć. MI. No to tu pierwsza za nami, 24 przed nami. Numerek drugi. Drapiemy 22, 39, 5, 37 i 12, 33, 21, 15. Jestem bardzo ciekawa na całą paczkę, ile będzie plików, ile będzie sejfów. Właśnie akurat, o widzicie, powinna być jakaś wygrana, bo tu dwójka, tu dwójka. Ale to zobaczymy. Szóstka jest obok, trzynastka też obok. Kolejny obok.
25, 24, 17, 11, 36, 8, 3 i 27, czyli numerek 2 to samo co jedynka. PI. Lecimy dalej. 28, 37, 34, 33 i 17. Zmienię może drapak na ten bryloczek. Może szczęściu dopomogę. O, jest 1, 2. <laughs> Zdrapka z numerem 3. Jest siódemka, 39. Dalej mamy 11, 12 brak, 26, 14, 36, 9, 33 mamy, 35 nie, piątka też nie, 16 obok. Jest safe, czyli dwukrotność przypisanej kwoty, czyli jest już jakaś wygrana. 31, 19, 25, 8 i 40. Tutaj jest dwie dyszki. No i bardzo proszę oczywiście wszystkich, żeby nikt w komentarzu nie pisał, ile łącznie wygrałam. Tutaj będę zdrapywała, już mamy 20 zł, a na końcu w podsumowaniu oczywiście nie powiem. <laughs> Taki chochlik będzie, podstęp. 16, 15, 39, 23 i 7. Mamy 12, 5, 9, 38 obok, dwójka, 31, 35, 40 w ogóle nie ma. Tu obok, obok. Ósemka, 27, 17, ale fajna zdrapka, same oboki. <laughs> 33 mamy 23, 14, 21, 3, 28 i 24. CP. Ja sobie tutaj odłożę. No i piąteczka. Tutaj szukamy tak 11, 34, 19, 29 i 36. To się nazywa szczęście. Pomiędzy tak zwany. No i mamy safe, czyli dwukrotność. Super. <laughs> Szesnastka nie ma. Gdzie tu drapać teraz? O, trójeczka. 32, 37. Tu jest 7.
Jest jedenastka, 40, szóstka, 28, 1, 17, 26, 23, 13, 4 i 39, czyli co? Pod jedenastką jest dycha, a pod sejfem jest dycha, czyli 30 jest, no jest. Oj, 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 oj. No chociaż na urodziny by mi dali wygrać tak jak w poprzedniej paczce, bo tak pięknie. No dobra, już mamy 50. Bardzo źle to wygląda. Tutaj szukamy 26, 37, 36, 17 i 8. Mamy tak, dziewiątkę. Ło, znowu safe. <laughs> Czy ja coś mówiłam, że źle to wygląda? Będę mówić za parę zdrapek. Piąteczka. Jedynka. I kolejny safe. <laughs> Ale fajnie. 35, 4, 39, 28, 16, 25. Jest ósemka. Już jest dycha. Dwunastka. 29, 40, 18, 22 i 34. 20, 40 i 50. No, fajnie. Tak blisko siebie, zobaczcie, początek paczki. No to teraz się boję. <laughs> O, nie ma jeszcze... O, jest i. Dobra. No to już jest stuwa, no. A teraz kupa zdrapek przed nami. Siódemka. No siódemka to nie jest dla mnie zbyt szczęśliwa liczba. Tu nie będę oszukiwać. Miałam robić dalsze... O, właśnie, coś wam opowiem. <laughs> Miałam robić dalsze te testy zdrapek, ale słuchajcie, nadarzył się taki problem, że ostatnimi czasy no ciężko jest znaleźć kilka zdrapek z danym numerem. Sama jestem w szoku, ani u mnie nie ma. Na stacji także mogła kilka naraz, wiecie, wziąć z tym samym numerem. Po tych wszystkich kolekturach, no to też, no nie bardzo miałam czas latać. Gdzieś poszłam się zapytałam, czy jest tam dany numerek, chociaż 3-4 zdrapki. No to wiecie, jak pani mówi, że jest za 2 złote, za złotówkę, za 10 i za 5, no to tak trochę słabo. No ale... Więc musiałam to porzucić. Aczkolwiek myślę, że kiedyś na pewno wrócę. Do oboczek. Do tych testów, bo jakoś tak fajnie było je robić. Tu mamy pustaka i M, tak jest. Mamy 4 wygrane, 4 przegrane i 3 wygrane. Teraz pewnie się posypie masa pustaków. <laughs> 24, 39, 6, 17 i 36. Zauważyliście, że ta 17 dzisiaj tak... No tak jest. Już myślałam, to 17. <laughs> Często się powtarza. Piątka też zresztą. 22, 35, 16, 19, 40, 25, 27 i trójka. 4, 34, mamy 24. 9, nie mamy, 7, nie, 28 też nie. 26, 14, jest 36, mamy 15, mamy 12 i 31. Halo, halo, trzymacie kciuki? Mocniej, mocniej trzymajcie kciuki. Dobra, numerek 9. 1, 13, 33, 40 i 5. 24, 15, 38, 9. O, i jest wygrana, bo jest jedynka. 39, 12, 29, 35 i 28, 8, 31 mamy 13, 16, 26, 32, 4 brak, 37, 21, 34 i 11. Jak dobrze mi się wydaje, to jeszcze pliku żadnego nie miałam, co? I tu jest dychacz. C, C, C. Dobra, no ale jest, bardzo dobrze. Bardzo się cieszę. 9 zdrapek przed nami. Boże, 9 zdrapek za nami. 33, 2, 16, 22 i 29. Kochani, trzymajcie kciuki. 28 mamy obok. Czwóreczka. 23, 7 i 27. Boże, jak tak sobie pomyślę, jaki to człowiek głupi był, że się chciało być takim dorosłym, że o Jezu. Jak się kiedyś kłóciło za gówniarza z rodzicami, że jak będę dorosła, to coś tam, a srały muchy, będzie wiosna. Jako dorosły to najlepiej jechać do mamusi, posiedzieć, obiadek zjeść, słoiki przywieźć. <laughs> Moja mama bardzo dobrze gotuje. Uwielbiam, uwielbiam wszystko. Aż jestem kapustożerna.
To zawsze ją proszę o kapustę na słodko albo bigos często biorę. Też mąż mówi, słoików nie mam, słoików nie mam. Ale naprawdę muszę kiedyś zamówić na Allegro pusta. Ze 20 takich litrowych słoików, żeby po prostu już, żeby było, no nie? Po prostu, żeby było. O, znowu 17. Mówię, że jakoś tak często ta 17 się pokazuje. No i szukamy. Dwunastki, jedenastki nie ma. 3, 4 nie ma. 35, 7, 28, 2, 15, 18, 27, 4, 8, 19, 21. Ta nadzieja w głosie, słyszycie to? 32, 14, 3, 5 i 29. Mamy MF, MF pusto. Kolejna zdrapka, tym razem z numerem, oj, tak będzie źle, 12. Piąteczka, 18, 2, 38 i 34. A mamy, już obokiem zaczynamy. 4, 40, 27, dobra. 37, 7, 19, 23 i 1. 24, 12, 8 i 9, 14, 11, 28, 26, 39 i 36. No i H, HP. Zdrapka z numerem 13. O, poprzednio taka zdrapka była piękna. 6, 17, 8, 21 i 39. Zwróćcie uwagę, bo znowu jest 17. <laughs> 28. Nie mamy. Trójeczka. 16 jest obok. I dziewiątka kolejny. 40 żadnych, ale też obok. Dwójeczka i jedyneczka. 23, 7. 29, 18, 34 też nie. 5, 32, 4, 36, 22, 25, 27 i 33. PM.
Kolejna z numerem 14. 7, 18, 27, 26 i 25. Przerwa, zaraz wracam. Jestem. <laughs> No, to szukamy. 7, 18, 27, 26 i 25. Ten filmik opublikuję <laughs> 17. No bo jak wiecie, ja nagrywam sobie na... Muszę nagrywać na zapas, bo w domu nie mam jak już w ogóle całą paczkę za 2,5 stówy, to tak myślę, żeby mi łeb ukręcili przy samej, no wiecie, szósteczka. Ale mogę wam poopowiadać jakieś tam, coś wam może poopowiadam właśnie z mojego nastoletniego życia. Trochę właśnie śmiesznych przygód miałam, a jak nie chodzę do pracy, to nie mam wam co opowiadać z pracy. I tak nudno się robi, a ja naprawdę nie chcę, żebyście się nudzili na moim kanale. Pustak. Więc no co, może polecę grubo. <laughs> O. Kiedyś właśnie miałam tam takie towarzystwo dosyć ciekawe i jeździłam sobie na wieś, na wakacje. Bo tam nawet jak się nie miało tych 18 lat, no to po prostu było gdzie pić. Tak wiecie, no klasycznie, zalać się w trupach, chociaż rzadko mi się zdarzało, aż tak. No i teraz będzie opowieść o tym jednym, jedynym razie, po którym, uwierzcie mi, naprawdę nic nie pamiętam. I znowu 17. Także pojechałam na wieś, tam uczyłam się jeździć ciągnikiem. To dla mnie była mega frajda, bo jak ja jestem z miasta, no to u nas takich rzeczy nie było, po prostu nie było. I tam mieliśmy pić, wiecie, <laughs> plik. W końcu jakiś plik się pokazał, zaraz wam opowiem, tylko zdrapiemy sobie. No jest dycha, CCC powinno być, tak jest. No, mieliśmy się napić, słuchajcie, no i to taki był temat troszkę ciężki. Mieliśmy tak, jedno wino, dwa piwa i pół litra wódki <laughs> na trzy dziewczyny i jednego chłopaka. Potem wiadomo, no więcej tych osób się zjechało i ten alkohol przybył, no ale na początku byliśmy nastawieni, że tylko to mamy, więc po prostu byłam geniuszem i wymyśliłam sprytny plan, że najlepiej wódkę popijać winem, raz winem, raz piwem, wtedy na pewno nas trzepnie. No i że wiecie, wszyscy <laughs> palący, no to najlepiej jeszcze przepalić temat. No i jak powiedziałam, tak zrobiłam, potem chłopacy dojechali, wódki nas wozili, my dalej żeśmy pili, kolejna siedemnastka. My dalej żeśmy pili i pamiętam, że się ganiałam po całej wsi, gdzie moja, oj samochód, sorki, gdzie moja kondycja raczej nigdy nie była najlepsza, ale wtedy dobrze mi szło. No i co? Do sedna sprawy. <laughs> Sytuacja potoczyła się tak, że obudziłam się następnego dnia u koleżanki w łóżku. Nie wiem, jak ja dotarłam do niej do domu, kto mnie wprowadził, kto mnie zaciągnął lub zaniósł. Chociaż znając towarzystwo, pewnie mnie zaciągnęli za kłaki. <laughs> Nie pamiętałam nic. Po prostu nie pamiętałam nic. W pewnym momencie, jak mi się film urwał, to tragedia, masakra, dajcie spokój. I Minęło, Jezu, ja wtedy miałam ile? Z 16 lat? No to 9, tak by było. 9 lat mija, a ja nadal nie wiem, gdzie jest mój stanik. Po prostu, wiecie, tylko to jest jedna, jedyna rzecz, która mi gdzieś zniknęła. Dziewczyny opowiadały, że go wywaliłam, bo mi przeszkadzał. Słuchajcie, możliwe. Chodziliśmy w tych miejscach, gdzie tam żeśmy biegali, nigdy się nie znalazł, a kobieta podobno jeszcze na nas policję wezwała, bo ona tam miała żyto i pszenicę i my żeśmy, czytaj ja, <laughs> pogniotłam to podobno, tarzałam się w tym, biegałam po tym. Ona prawie zawału dostała. Artycha byłam. A teraz co? Spotykam się z koleżankami. O, nawet nie wiedziałam, że zdrapkę z numerem 17 drapię. <laughs> Spotykam się właśnie z dziewczynami. Miło sobie wspominamy tamte chwile. Aczkolwiek ostatnio jak byłam w Węgrówku i spotkałam się z kumpelą, zamówiłam sobie tacę szotów, tam jest tylko taką małą, czyli tam jest 8 szotów tylko, to niedużo. I jednego drinka, Margarita Mango, bodajże to tak się nazywało. Znowu 17. I powiem <laughs> wam, że to była mała dawka alkoholu, a tak się źle czułam. W głowie mi się kołowało. No, ledwo na nogach się trzymałam. Także ten wiek to chyba jednak robi robotę i to konkretną. Ale z tego akurat jestem dumna, że nigdy nie mam kaca, nie wiem, co to jest kac. Żadnego bólu głowy po alkoholu na szczęście nie mam i każdy mi zawsze tego zazdrościł. 21 i 16. Boże, przepraszam, bo chyba was zanudzam. Jakoś tak. Teraz muszę się spakować do domu. Muszę to szybko zdrapać, żeby wam to wstawić. Jeżeli was zanudzam, to bardzo, bardzo, bardzo przepraszam. Kolejna 17, 38, 3, 2 i 35. No niestety, ale już widzę, że będzie tutaj, widać, że tutaj będzie tylko gwarantowany zwrot. Już na tą chwilę, no ale się nie załamuję. 37, 23. O, ptaszki sobie latają. 4, 34. 13, 16 obok. 7, 11, 18. 32. 1, 8, 39, 5, 6 i 14. Ale se wybrałam CF. Ostatnie 5, numerek 20. 35, kolejna 17, 6, 26 i 14. Tu mamy 19, 21, 5, 33, 29. Następna jest dziewiątka, 34, 4, 32, 28, 23, 8, 3, 18, 11, 38, 16 nie ma, 2, 12 i siódemka.
PM. 21 numerek. 25, 26, 1, 36 i 6. Trójka, dziewiątka, czwórka, 33, 14, 34, 7, 17, 23, 35, 31 i 15, ale się słabo już drapie. 29, 22, 24, 27, 2, 16, 38 i 37. PC. Zdrapka z numerem 22. 9, 3, 34, 27 i 15. 17, 11 <laughs> i 12, 27, jest 27. 4, 31, 19, 23, 29, 7, 1, 24, 5, 6, 33, 36, 38, 2, 40 i 8. Tu jest dyszka, czyli już jest gwarantowany zwrot, jak się nie mylę. Jak się nie zgubiłam z tym liczeniem. Ostatnie trzy zdrapki. Zobaczymy, czy podratują sytuację chociaż troszeczkę, żeby nie było tak przykro i smutno, jak mi jest teraz w tym momencie. Czwórka, 33, kolejna siedemnastka, jest szóstka, dwunastka, nie mamy nic takiego. 16, 36, 11 też nie. 35, 2 też nie. 24, 23 i 28 nie. 15 i 3 też nie. 29, 21, 7, 32 i 25. MF pusto. Przedostatnia zdrapka na dziś. 23, 9, 18, 39 i 6. Mam czwórkę, ósemkę, dwójkę. 22, 21, mamy 23, 11. 15, 27, 28 i 32. 36 i 5, 35, 13.
37, 14, 24, 7, 3 i 16. CM. I ostatnia deska ratunku. Numerek 25. Szukamy 19, 14, 38, 31, 40. Dobra. Mamy piąteczkę. 25, 22, 4, 39, 17 kolejne, 18 nawet. 23, 32, 1, 13, 3, 11, 6, 37, 33, 2, 36, 24 i 34. Zamiast śpiewać 100 lat, będę śpiewać znowu w życiu mi nie wyszło. <laughs> Znowu w życiu mi... No bo mi nie wyszło, kotku, nie śmiej się. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Kochani, wygrało 6 zdrapek z numerem 3, 5, 6, 9, 15 i 22. Miałam nie mówić, ale zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyszło. Gwarantowany zwrot wleciał. Także no, lepszy rys niż nic. Utopiłam. Ale więcej głosów było na paczkę niż na różne zdrapki z numerem 25, a tam mogłoby być gorzej. Także nie załamuję się, aczkolwiek znowu w życiu mi nie wyszło. To jest moja nowa piosenka. <laughs> Dziękuję za uwagę, za to, że przyszliście, znaleźliście chwilę. No nie taką chwilę, bo półgodzinny film tutaj jest. Na to, żeby zajrzeć, obejrzeć te moje wypociny. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ściskam Was mocno. Miłego wieczoru, kochani. Buziaczki. Pa, pa, pa.